Marcinie, to działa. Tak powiedział jeden z uczestników mojego szkolenia, ale o tym wszystkim za chwilę. Cześć! Nazywam się Marcin Kowalik i na co dzień pomagam fajnym firmom, w tym agentom ubezpieczeniowym, w pozyskiwaniu klientów, w marketingu, w zwiększaniu sprzedaży. Dzisiaj krótka historia o tym, jak to kilka dni temu, w czwartek, wziąłem w pracy wolne, żeby odwiedzić ze szkoleniem z pozyskiwania dzięki mediom społecznościowym klientów w ubezpieczeniach. Odwiedziłem oddział profitowych, czyli tak naprawdę Aegon. Otóż Aegon ma w tej chwili genialne nowe otwarcie, to znaczy pod marką Profitowi mają dostęp do nie tylko ubezpieczeń na życie, ale też do pełnego portfolio produktów ubezpieczeniowych, czy też finansowych, więc jest to swego rodzaju nowe otwarcie dla właśnie agentów skupionych właśnie pod tymi dwiema markami. No i miałem olbrzymi zaszczyt w czwartek wspierać zespół Klaudii Lipskiej właśnie w rozwijaniu tej, tego nowego źródła pozyskiwania klientów ubezpieczeniowych, czyli mediów społecznościowych i internetu. No i tam jeden właśnie z, z agentów, Łukasz, Łukasz, pozdrawiam Cię serdecznie, cześć, mówi wprost: Marcin, to faktycznie działa, ale co działa? Otóż przypomniałem kolegom zgromadzonym na szkoleniu i koleżankom, że mają olbrzymi potencjał w dwóch miejscach, znaczy portfolio produktowe poszerzone i możliwość sprzedaży ubezpieczeń psa również. To jest jeden temat, czy też innych ubezpieczeń, które dołączyły do portfolio produktowego. Natomiast mają olbrzymi potencjał w postaci tego, do, do czego ja w tej chwili gadam, czyli do telefonu. To jest olbrzymi potencjał. To ten komputerek, który mają w kieszeni, który każdy z nas ma w kieszeni, ma olbrzymi potencjał. No i oczywiście omawialiśmy różne tematy. Pozyskiwanie klientów ubezpieczeniowych dzięki grupom na Facebooku, ogólnie Facebook, profil prywatny, fanpage, kampanie, ale na chwilę się zatrzymaliśmy na bardzo ciekawym wątku. Otóż zatrzymaliśmy się na relacjach, stories. Moje w tej chwili stories są oglądane przez dwieście trzysta osób, każda z tych relacji. Ja tam staram się dzielić wiedzą o tym, jak pomagam agentom ubezpieczeniowym, towarzystwom ubezpieczeniowym w pozyskiwaniu klientów, ale dzielę się też tam swoimi jakimiś prywatnymi tematami, na przykład tym, jaką książkę teraz czytam, czy też, że pobiegałem trochę, czy też, że zmniejszam limit na karcie kredytowej co tydzień, tak żeby zadbać o swoje zdrowie finansowe. No i te wszystkie relacje są oglądane ewidentnie przez duże liczby odbiorców. Część z tych odbiorców to są później moi klienci. No i wracając do historii, mówiliśmy o tym, jak te storiesy, te relacje na Facebooku czy na Instagramie wykorzystać do pozyskiwania klientów ubezpieczeniowych. No i Łukasz potwierdza, cytuję, Marcinie, to działa. Otóż Łukasz potwierdza, że właśnie on ma wśród swoich znajomych jakiegoś tam znajomego, który W każdej relacji pokazuje jakiś tam sprzęt chyba do czyszczenia samochodów, no powiedzmy, że jakieś tam myjki wysokociśnieniowe. No i konsekwentnie ten znajomy Łukasza cały czas w tych swoich relacjach właśnie pokazuje, że ma jakiś nowy sprzęt, albo że właśnie komuś coś wyczyścił, albo że klient jest zadowolony. No i generalnie Łukasz już ma w głowie wryte, że ten jego znajomy to jest człowiek od myjek wysokociśnieniowych. Tak? I to nic tego znajomego nie kosztuje, ta reklama. Ehm, wszyscy jego znajomi wiedzą, że on jest tym człowiekiem od myjek wysokociśnieniowych. No więc co ci innego pozostaje do zrobienia niż właśnie korzystając z darmowego narzędzia, jakim są relacje na przykład na Facebooku, właśnie takie wrycie w głowy swoich znajomych, klientów, starych klientów i przyszłych potencjalnych klientów, że to ty jesteś tym człowiekiem od ubezpieczeń. I dzięki temu każdy z twoich znajomych będzie wiedział, że jak będzie trzeba, jak powstanie pomysł na to, żeby kupić ubezpieczenie na życie, to żeby się zgłosić właśnie do ciebie. Że jak będzie trzeba zastanowić się nad ubezpieczeniem psa, to zgłosi się do ciebie. Że jak będzie trzeba pomyśleć nad ubezpieczeniem dziecka, bo jedzie na ferie, albo jedzie na wakacje, albo wraca do szkoły, to pomyśli o tobie. Więc tym cytatem, Marcinie, to działa. Zostawiam Ciebie dzisiaj w ten poniedziałek. Aha, dwie ważne rzeczy. Pierwsza rzecz, jeżeli nie chcesz, żeby Cię przegapiły jakieś tego typu treści, albo e, szkolenia, albo materiały, albo darmowe e-booki, albo darmowe kursy, albo e, inne materiały, którymi się dzielę, to wejdź proszę na marcinkowalik kropka online ukośnik newsletter i zapisz się do newslettera. E, Wtedy będę Ci raz w tygodniu wysyłał e, ciekawe, pomocne treści. A jeżeli chcesz być na bieżąco ze mną, z moim głosem <laughs> i z głosami też innych ludzi, którzy mają czasami trochę więcej ciekawych rzeczy do powiedzenia niż ja, czyli jeżeli chcesz słuchać podcastu, to wejdź na marcinkowalik kropka online ukośnik podcast. Miłego dnia, czas na kawę. Cześć.